Cześć, witajcie na kanale Remotestuje, nazywam się Rafał. Dzisiaj kolejny film z poddasza, kolejny można powiedzieć vlog, bo coś Wam tam pokażę z roboty. Już Wam to nieraz pokazywałem, ale jak widzę, to jeszcze do wielu osób nie dociera, dlaczego paroizolacja musi być szczelnie wykonana. Są osoby, które mają inne racje, nie chcę się tutaj z nikim przepychać, ja chcę Wam pokazać, jak to ma być zrobione prawidłowo, dobrze, zgodnie i systemowo. Jak wiecie, używam system Delta dörken do paroizolacji na poddasze, czyli mamy zrobione termoizolację z wełny. Wełna jest to Isover 38, 15 między krokwie, 20 na krokwie. Profile mamy zrobione tutaj, jak widzicie, rękawy z paroizolacji, o których mówiłem Wam wcześniej. <clears throat> Pokazywałem Wam też, jak prawidłowo zamontować grzybki. Dzisiaj skupmy się na naszej paroizolacji. Ja już tutaj mam w rolce, to jest Delta Reflex, czyli taka dość jedna z lepszych paroizolacji, odbijająca ciepło i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mocna, ciężka przede wszystkim, więc jak jest ciężka, to też powinna być przyklejona do profili odpowiednimi klejami lub odpowiednią taśmą klejącą dwustronną. Nie możecie kupić taśmy dwustronnej klejącej do takiej paroizolacji, takiej zwykłej żółtej z marketu za parę złotych, bo ona po prostu Wam spadnie w tym samym czasie, jak będziecie ją montować. Na tej taśmie, którą Wam teraz pokażę, taśma dwustronna żelowa od Delty, to jest Duo Tape 38 z Dorkena. Tak wygląda cała rolka zapakowana i to jest bardzo silna i mocna taśma. Ja sprawdzałem, to nawet 3 tygodnie może wisieć sama paroizolacja i ona Wam nie spadnie. Wiadomo, że tak długo raczej wisieć nie będzie, aczkolwiek ja to chciałem sprawdzić i zobaczyć moc tej taśmy, jakie to jest silne, ile to utrzymuje, więc w zimie było to testowane 3 tygodnie i po 3 tygodniach i tam bodajże paru dniach zaczęła się odklejać. Więc to jest bardzo mocny klej. Zresztą tutaj na tej taśmie są takie białe, białe jeszcze papiery, które zabezpieczają tą taśmę przed, żeby nam się tutaj nic nie przykleiło. Jeżeli byście to odkleili, to ściągli, to po prostu będziecie mieć całe ręce z tego żelu.
Tak samo multiband, jak widzicie, też ma takie osłonki, żeby tutaj te taśmy mają bardzo mocny klej. Multiband jest to taśma, którą stosujemy na połączenia paroizolacji. Jest to zbrojona taśma i to jest taśma, którą przyklejacie tylko raz. Jeżeli się pomylicie, to już jej nie odkleicie. Więc to też warto pamiętać. Jeżeli przykleicie i zrobicie zakładkę, to jesteście w stanie ją rozprasować w jakiś sposób. Jeżeli zrobicie grubszą zakładkę, no to już powiedzmy z tym nic nie zrobicie. Nie jesteście w stanie tego odkleić. Jeżeli będziecie chcieli odkleić taką taśmę od paroizolacji, to po prostu potargacie paroizolację. To są takie taśmy, które są bardzo konkretne, bardzo mocno trzymają i dlatego Wam o tym mówię, żebyście zwrócili na to uwagę, bo to nie jest taśma, którą możecie naklejać wielokrotnie. Już Wam tutaj chcę odkleić. Ta taśma jest zabezpieczona papierem. Jest to taśma, już to oczywiście już to kilka razy pokazywałem, ale chcę Wam to jeszcze raz pokazać. Jest to taśma zbrojona z bardzo mocnym klejem i jeżeli obcinacie ją nożyczkami, to obcinajcie ją razem z tym zabezpieczeniem, z tą taśmą papierową, która jest z dołu przyklejona. Wtedy wasze nożyczki nie będą się brudziły od tej taśmy i będą służyły dłużej. Kolejną taśmę, którą Wam chcę pokazać, to jest Flexband. Flexband to jest taśma elastyczna do połączeń szczelnych, połączeń, która się wulkanizuje, czyli tą taśmę używamy do robienia połączeń przy wszystkim, co nam wystaje z naszego stelaża, czyli kable oświetleniowe, jeżeli nie są one podtynkowe, nie trzeba robić kieszeni, to obklejamy właśnie flexbandem i wszystkie ciągi wentylacyjne, czyli rekuperację obklejamy też flexbandem, wtedy ona nam się zwulkanizuje i też nie jesteście w stanie tego w żaden sposób odkleić i macie zabezpieczone szczelnie. Żadna woda, żadna wilgoć Wam się nie przedostanie na zewnątrz ani do wewnątrz. Będzie to po prostu sklejone bardzo dobrze. I teraz od niedawna testuję, używam kleju w sprayu Delta easyfixx. On jest bardzo fajny. Tutaj oczywiście mam ponaklejaną już taśmę dwustronną, aczkolwiek pokażę Wam ten klej możecie stosować i na profile zamiast taśmy dwustronnej i na połączenia, na zakłady, na paroizolację. Należy psiknąć sobie na profil, odczekać chwilę, żeby on po prostu No chwilę trzeba po prostu odczekać i można wtedy sklejać, przyklejać dwie powierzchnie i 9 metrów kwadratowych jesteście w stanie zrobić, jeżeli byście profile na przykład kleili po pełnej ich, na całych profilach, no to jesteście w stanie zrobić 9 metrów kwadratowych z takiej puszki. Ale ja robię tak, że jak przyklejam na łączenia paroizolacji, sklejam tą taśmą i jeszcze dodatkowo sklejam to multibandem, żeby to po prostu moja praca była wykonana dobrze. Rolka paroizolacji to jest 75 metrów na 150. Ja już mam nacięte tutaj kawałki. Biorę się za odklejanie taśmy dwustronnej. Będę przyklejał od góry do dołu i później oczywiście wiadoma sprawa, nasze rękawy są wywijane i sklejane tak samo naszą taśmą, czyli naszym multibandem. I na to już potem idą płyty. Jeżeli chcecie, to możecie zrobić odstęp dylatacyjny, który się robi z płyt. To Wam też pokażę na innym filmie, na innej robocie. Tutaj będzie ta paroizolacja po prostu tylko na profilach i na to bezpośrednio idą płyty ogniowe. Także jeżeli macie jakieś pytania do mnie, a wiem, że macie dużo, bo piszecie dużo na ten temat, to pamiętajcie, wykonujcie pracę, paroizolację bardzo dobrze, bardzo dokładnie, szczelnie przede wszystkim, bo jeżeli zrobicie dobrze termoizolację, a spieprzycie paroizolację, no to jedno i drugie nie ma sensu. Ja tutaj zaprosiłem mojego kolegę, który też nagrywa na YouTubie z kamerą termowizyjną, Adam Mańka Remonty. Zapraszam oczywiście Was na ten kanał. Przeszedł, wszystko mi tutaj posprawdzał kamerą termowizyjną. Oczywiście jest trochę za ciepło na kamerę, aczkolwiek posprawdzaliśmy, czy nie ma jakichś większych dziur, większych strat ciepła, czy większych przebić ciepła, bo teraz jest powiedzmy podobna temperatura na zewnątrz, jak i w środku. Wszystko było ok, więc możemy tutaj zaklejać. Już kilka razy prosiłem Adama, żeby właśnie podjechał i sprawdził kamerą robotę, bo ja jeszcze jakby nie dorobiłem się swojej, ale wolę sobie sprawdzić, czy wszystko jest tak, jak ma być, żeby potem można było spać spokojnie, jak to mówią, i żeby robota była wykonana solidnie. Także ja zapraszam Was do oglądania I oczywiście na końcu pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Już któryś raz, jak wiecie, stosuję cały czas od jakiegoś czasu te same produkty i tego się trzymam. Mam to sprawdzone, są to dobre, bardzo dobre produkty, z którymi się bardzo dobrze pracuje i na pewno jak będziecie z nimi wykonywać swoje prace, będziecie z nich też zadowoleni. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.
A więc tutaj tak to wygląda. Jak widzieliście, i jest zrobione tym klejem w sprayu i przejechane jeszcze multibandem łączenia. Tutaj rękawy są wywinięte. Tak to wygląda. Natomiast w kolejnym filmie pokażę Wam, co zrobić z takimi kablami, jak je obrobić. Jak to są lampy niepodtynkowe, one sobie tak wystają z paroizolacji, bo jest o czym mówić, więc to Wam pokażę w następnym odcinku. Także pozdrawiam, trzymajcie się, hej.